Czy kiedykolwiek graliście w Fall Guysy? Witajcie! Ja jestem Mati, a dziś razem z Wiktorem gramy w fasolki, czyli Fall Guysy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak nam poszło, to zapraszam do oglądania. To co, Wiktor, zaczynamy?
Jasne, że tak.
Okej, tak więc klikamy gotowość. Show solo? Czemu solo?
A czemu nie?
Aha, czyli my gramy oddzielnie, a nie zespołowo. To wróć. Tak. To jednak powrót. E, wybierz show, control. Dobra. Moi drodzy, lecimy. Dosłownie lecimy.
Sponsor dzisiejszego, sponsor dzisiejszego odcinka.
Powiem... Co?
Woda firmy Wody.
Dokładnie. Moi drodzy, powiem wam, że ja co najwyżej tak delikatnie tam coś sprawdziłem, jak się w to gra. Yy, trochę mnie to zaciekawiło, więc trochę też pograłem z trzy cztery rundy. Ale to tylko w celach zapoznawczych. I tak naprawdę gram y, od niedawna y, i tyle. I, I zapraszam was do oglądania, jak mi idzie, bo idzie ni w pięć, ni w dziewięć, takie solidne zero. Fall Guys. Niby jest trochę dźwięku, niby nie ma. Ja nie...
Gramy w spadających gości.
Lecimy. O, myślałem, że polecę tak, tak, tak lepiej. Hop. Hop, trochę mi zacina grę. Ale co tam? Ale mi wybiło! Kurde, wystrzeliło mnie. I kolejny raz, i kolejny raz. Yy, wygrasz to za nas.
Dobrze, że się tam bawisz.
A nie, bo jestem dosłownie obok ciebie. No puszczaj mnie! <laughs> Aha, bo tak mam rączki. Ty, to ja chłopa trzymałem, a nie on mnie.
<laughs>
Tylko że no mówię, ja nie wiedziałem, że tak są rączki, nie? Dobra. Lecimy! Kurde, i spadłem. Lecimy.
Nie.
Juuu, kurde! Przeszedłeś?
Jeszcze nie.
I chyba już nie przejdziemy, nie?
Przyjdziemy.
A jest już dwadzieścia trzy osoby.
O nie, przeszedłeś. No nie przejdę tego! Jeszcze mnie nie da, no super. To już może tędy przejdę. Hop.
Mati, polecam tobie nie klikać pierwszego przycisku. Nie polecam tobie klikać lewego przycisku myszki.
Kurde! No i a, dobra, mniejsza o to.
Koniec dzisiejszego odcinka.
Jak to odpadasz?
No przecież ten. Mieliśmy dwudzieste miejsce. A kwalifikuje się chyba dziewiętnaście.
No nie, no tak blisko, tak blisko jak... Kurde, dobra. Sorry, odbija mi po szkole.
Bo,
<laughs> Moi drodzy, Mikołajki, pewnie od tych słodyczy mi tak odbija.
bo zaraz, bo zaraz się dadzą,
<laughs>
zaraz się dadzą, zaraz się dadzą alert za copyrighta.
Moi drodzy, jest szóstego grudnia. <laughs> Już od tych słodyczy kurde odbija. <laughs> Nosorożec w natarciu. A, bo my już nie gramy, my już możemy stąd pójść. Wyjdź. <laughs> Mądry jestem. Inteligentny.
O! Wie, wiem, co możesz sobie kupić w sklepie.
Nic nie będę kupował, nie będę wydawał pieniędzy.
Ale to jest za darmo. Masz, masz, masz takie fioletowe punkty?
Yy, wyposaż. Ty! Mam ten! Mam y, jakiegoś tam szajki mam na tej swojej fasolce.
Spoko, a masz, te, ma, masz takie fioletowe...
Niski poziom naładowania baterii? Spoko.
A masz, masz dwieście takich fioletowych punktów?
Jaki dwieście?
No masz dwieście tych fioletowych kudosów?
Mam tysiąc.
To pójdź do sklepu, pojedź na sam dół, pojedź jedno w górę i kup sobie jajcarza.
Na sam dół pojedź jedno w górę. Sam dół pojedź jedno w górę. I co?
Jajca. Jajcarz.
Ja mam narwal.
A co, mamy inne sklepy? Ty nie masz jajcarza w sklepie.
Chyba nie. Wujek wio. Chyba nie mam.
Bo u mnie jest jajcarz w sklepie.
To kup.
Kupiłem.
To pokaż, jak on wygląda.
Ale to jest taka nazwa pod nickiem.
Ej, ja nie wiem czemu. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest dosyć dziwny, bo nagle nic nie powiedziałem i nagle mi się odpalił asystent Google. Super to działa, fajnie. Dobrze. Gotowy. Kolejna runda.
Bo może,
Kolejna...
może tak długo...
No cicho bądź, bo chcę ładnie powiedzieć, a ty mi przeszkadzasz. Kolejna runda.
Co chciałeś powiedzieć?
I gramy w labirynt.
<laughs>
To, co Mati lubi, wręcz kocha.
Tak, uwielbiam, moi drodzy, labirynty. Szczególnie jak y, siedemnaście razy pod rząd. No, aha, ja chciałem powiedzieć puszczaj debilu, a ja, ja znowu trzymałem go.
<laughs>
Let's go. Holy shit. Kurde, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Nie! Było tu pokazane. Albo nie. Dobra, idę na zjazd. No, no, no to gdzie to było? Oni już se kończą. Tam jest czy nie? Dobrze trafiłeś teraz czy nie?
Nie, nie, nie.
Tu jest x, tu jest x. Patrzeć na te x czy nie?
Ja wiem, gdzie jest.
Gdzie?
Nie. Z tyłu, z tyłu. Ło.
Kurde, no i cię posłuchałem. Wiesz, że teraz musimy to zrobić, bo inaczej odpadniemy.
Wiem.
No nie wierzę, no nie wytrzymam. No gdzie to było? O. No i to koniec. Do widzenia.
Jeszcze mamy czas.
Ty.
Mati to tutaj.
A spadaj, idź tam, żeż pan.
Ja poszedłem tam. Jestem dalej na, na różowym.
No ja się dalej nie ten. O, jestem też na różowym. Który tu?
trzydzieści sekund. Nie wiem właśnie.
Dobra, idę tak jak zawsze. Hop. No i znowu źle.
Jestem na chyba ostatnim.
Szybko! Dalej, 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 dalej. No chyba czy na pewno? Ostatnim. Tu!
Na pewno.
Trafiłem. Nie, nie trafiłem. Eee! Moi drodzy, powiem tak. Ani razu nie doszliśmy do drugiego ten. Gramy jeszcze raz. Moi drodzy, ostatnia runda. Jeżeli przejdziemy dalej. Do skutku, do skutku. Moi drodzy, powiedzcie mi w komentarzu, jeżeli kiedykolwiek graliście w tą grę, napiszcie, czy zdobyliście pierwsze miejsce, a jak tak, to w jaki sposób. Jeżeli ktoś grał tutaj w e, fasolki, to możecie wziąć i e, dać jakieś tutaj tipy, podpowiedzi. Będzie mi bardzo miło, tipy, podpowiedzi. E, będę serduszkował, czyli tutaj polubiał, polubił, polubował, polubiował.
Fajny level. Wygląda, wygląda, wygląda na fajny level, w którym nic nie trzeba robić.
Coś takiego.
W którym jedziesz, coś cię wypycha tą tr- trąbą. Idziesz i do kolejnej.
Mhm. Ja to w tym chodzi. Nie rozumiesz? Pokonuj przeszkody. I coś tam, bo nie czytałem. No ja nie umiem, moi drodzy, czytać w ogóle, nie? Eee, chwyć trapez. Co? Jak ja mam trapez chwycić?
<laughs> To jest tak chwytanie ludzi.
Rozmieniarka. Kurde, spadłem tam z powrotem. No nie, no w dół.
Jestem,
A nie, dobrze.
jestem na dobrej ścieżce życia.
Kurde, dalej. Dalej. No. To to trzeba mieć serio coś nie tak, aby w takiej ten... W taką małą dziurkę tam wpaść. Idziemy. Laptop ledwo dyszy. Ale idziemy. Nie, nie przesadzam, ale... Spadamy. Biegniemy dalej. Kolejna wciągarka. I znowu mnie gdzieś wywaliło. Aha, znowu idę tą samą drogą? Bo ja tam pewnie nie przeszedłem. No dalej, no idź no pan. I no pan, dalej.
Odbiłem się głową od czegoś, co miałem złapać.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze mi idzie. No idź żeż, już to. Hop. Idź pan żeż mi. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Co jest? Hop! No nie, no i się nie chwyciłem.
Dajesz!
A jeszcze przeszedłeś? Wygrałeś to czy nie?
No ta. No ta.
Punkty! jedenaście punktów mamy! Przejdziemy to czy nie? Jak sądzisz?
Mm, no nie.
dwudzieste pierwsze miejsce, no. To co, wychodzimy?
No.
Moi drodzy, jak sami widzicie, w tym materiale nie udało nam się wygrać ani przejść pierwszego levelu. Jeżeli natomiast będziecie chcieli, powiedzmy live'a, gdzie spróbujemy nagrać tutaj te nasze fasolki i spróbujemy na przykład zdobyć pierwsze miejsce, co jest mało prawdopodobne, to piszcie w komentarzu, a może w tym roku pojawi się jeszcze taki live.
Tak, wpadajcie również do Wiktora, może w końcu zacznie nagrywać, bo przestał, usunął wszystkie filmy. Moi drodzy, tak więc, tak jak powiedziałem, jeżeli chcecie live'a, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzu, a taki live może jeszcze w tym roku się pojawi. Łapkujcie, subskrybujcie, jak wcześniej mówiłem, dajcie tipy. Trzymajcie się i cześć!
Pa, pa!